Liliana Bardijewska, Moje, nie moje. I pomyśleć, że zapowiadał się taki pogodny, spokojny dzień. Słońce właśnie przecierało oczy białym obłoczkiem. Poranny zefirek zabierał się do czesania potarganych traw, a strumyk bulgotał wesoło, skacząc po kamieniach i ogłaszając pobudkę. Aż tu nagle pierwsza zauważyła je sroka. Znalazłam! Jest moje! Wrzasnęła wielkim głosem, stawiając na równe nogi cały las, łąkę i jezioro. Na ten okrzyk zbiegło się wszystko, co sił w łapach, skrzydłach i zwojach. Przytruchtało, przyleciało, przypełzło i zamarło w zachwycie, bo to, co zobaczyło, było prawdziwie zachwycające. Na środku polany, w piaszczystym dołku, leżało ono. Całe gładziutkie, złociutkie i w srebrzyste kwiatuszki. Drugiego takiego na świecie nie było. To musiało przyznać nawet słońce, które dzień w dzień ogląda cały świat. Moje śliczniuchne, moja sroczka, moja pisaneczka kwiecista, skrzeczała pieszczotliwie sroka, podskakując to na jednej, to na drugiej nodze nad złocistym jajkiem w srebrzyste kwiatuszki. Pierwszy otrząsnął się z zachwytu paw i zafurkotał ogonem, nie kryjąc oburzenia. Dlaczego akurat twoje? Ojciec musiał być piękny, taki jak ja. Ono jest moje. Na to napuszył się struś. To największy cud świata, a kto jest największy? Tylko ja. Ono jest moje. Tego już nie wytrzymało stado wróbli i zaświergotało jednym głosem. Nas jest więcej, ptasi muszczku, nasze jest. Słysząc to, bocian aż zaklekotał ze śmiechu. Sio stąd, pyskacze. Ono musi mieć gniazdo na wysokości, królewski tron. Moje jest. A właśnie, że nie. Ono musi zobaczyć świat i świat musi je zobaczyć. Będzie żeglować na moim grzbiecie po rzekach i jeziorach. Zaterkotał dumnie Perkos, strosząc skrzydła niczym żagle. Już kogut miał mu powiedzieć coś do słuchu, ale naraz wszystko zamilkło i zamarło w bezruchu. Nadpełzał wielki boa. Syknął z podziwu, widząc srebrzyste kwiatuszki. To coś w sam raz dla mnie. W moich objęciach będzie mu najbezpieczniej. I nim kto zdołał ćwierknąć czy skrzeknąć, już jajko znikło w wężowych splotach. I byłoby całkiem zniknęło, gdyby nie nowy gość na polanie. Człap, człap. Dał się słyszeć pospieszny zielony trucht.
Hola, hola, panie boa. U mnie będzie miało jeszcze bezpieczniej. Moje jest. Kłapnął szczęką zębaty krokodyl i zgrabnie wyłuskał złociste jajko z wężowego uścisku. Wszystko na polanie zamarło w przerażeniu, widząc srebrzyste kwiatuszki w zielonej paszczy. Wszystko, ale nie pszczeli rój. Oddaj, zębata poczwaro, to królewskie jajo, nasza królowa je wychowa. Bzyknął i szybki jak strzała wyrwał jajko z krokodylich szczęk. Cała polana odetchnęła z ulgą. Ale zgody jak nie było, tak nie było. Ono zasługuje na więcej, burknął pająk, zarzucając na nie swoją koronkową sieć. Będę je kołysał w moim hamaku i nauczę je latać. Tego już nie mogły ścierpieć mrówki. To jest ziemne jajko i musi wychowywać się na ziemi. Mamy tyle jajek, że jedno więcej nie zrobi nam różnicy. Zakrzyknęły i poniosły jajko do mrowiska. Kumy, stop! Kum, kum, zarechotała żaba. Nigdzie mu nie będzie tak dobrze, jak w wodzie z moimi kijankami. Słysząc to, ptaki zjeżyły się ze złości. Sroka aż poczerwieniała, a paw pobladł jak ściana. Kogut się rozgdakał, zapiała kaczka, zakukał bocian, wróbel zaterkotał, rozćwierkała się kukułka, perkos zaskrzeczał, a struś aż syknął z wściekłości. Zrobił się harmider nie do opisania. Mrówki bzyczały, boa szczękał szczęką, a krokodyl klekotał. W ogólnym zamieszaniu nikt nie spostrzegł, że na polanie pojawił się ktoś nowy. Przez chwilę stał bez ruchu, żeby zrozumieć rzecz całą. A kiedy wreszcie pojął, o, o co toczy się spór, tupnął nogą. Potem drugi raz i trzeci, aż zatrzęsła się cała polana. Wtedy dopiero go zauważyli. Zrobiło się cicho, jak makiem zasiał. I w tej ciszy kangur powiedział coś bardzo mądrego, co wszystkim musiało się spodobać. Spokój. Po co ta cała kłótnia? Wychowajmy je wszyscy razem. Ura! Zakrzyknęła zawstydzona polana i nikt już nie miał ochoty na dalsze spory. To też kiedy nadciągnął zadyszany żółw, stękając z daleka, czy ja się znów spóźniłem? Powitał go głośny wybuch śmiechu, a kangur delikatnie położył mu jajko na grzbiecie i powiedział: Nie, tym razem jesteś pierwszy. Od tej chwili aż do jutra będziesz jego ojcem. I tak oto co dzień rano nowy rodzic przejmował opiekę nad złocistym jajkiem w srebrzyste kwiatuszki.
Kaczka mościła je w kaczym puchu, struś zakopywał w ciepłym piasku, pająk kołysał w podniebnym hamaku, sroka chowała w gnieździe przystrojonym najpiękniejszymi szkiełkami i błyskotkami. Boa podrzucał je w swoich miękkich splotach, pszczoły nacierały woskiem, a mrówki polerowały, tocząc po mchu. Perkos pływał z nim na grzbiecie, po rzekach i jeziorach. Bocian zabrał je w morską podróż w bocianim gnieździe najpiękniejszego żaglowca. Krokodyl huśtał je w zębatej paszczy, kangur kołysał w futrzanej kieszeni, myszka zaś tuliła w czułym uścisku. Słowik śpiewał mu kołysanki, a wróble świergotały wesołe piosenki. I tak mijał dzień za dniem. Aż tu pewnego ranka złocista skorupka w srebrzyste kwiatuszki nagle zarysowała się, a ze środka dało się słyszeć leciutkie postukiwanie. Pierwsza usłyszała je kukułka. Jak wicher sfrunęła z dębu, na którym tkwiła bez ruchu od kilku tygodni i zapukała w skorupkę. Chodź, chodź do mamusi, moje kukułczątko, zakukała pieszczotliwie. W okamgnieniu zbiegła się wokół niej cała polana, aż zielona ze złości. Sio od mojej sroczki, zaskrzeczała zielona sroka najgroźniej jak umiała. Ono jest nasze, bzyczały pszczoły, ostrząc zielone żądła. Kum, kum, kum moje, kum jest, zgrzytała zębami żaba. Nie oddam nikomu mojej pociechy, kłapał szczęką krokodyl, aż pąsowy z wściekłości. Na polanie zawrzało. Każdy miał swoje do powiedzenia i nikt nikogo nie słuchał. Na nic zdało się nawet tupanie kangura. Cisza zapadła dopiero, gdy rozległ się trzask pękającej złocistej skorupki. Wszystko zamarło w oczekiwaniu i patrzyło, jak spośród srebrzystych kwiatuszków wyłania się najpierw jedna krzywa noga, potem druga krzywa noga, a na koniec krzywy grzbiet z jajowatą główką zakończoną krzywym dziobem. Wreszcie ze środka wygramolił się brzydki, bury malec. Pierwsza otrząsnęła się ze zdumienia kukułka. To nie moje, nie moje, zakukała, zafurkała i tyle ją widzieli. Moje też nie, mruknęli jednym głosem struś z pawiem i zniknęli równie nagle, jak się pojawili. Pszczoły bzyknęły, że lecą do pracy. Boa przypomniał sobie o pilnym spotkaniu, a mrówki na komendę w tył zwrot odmaszerowały do mrowiska.
Pomyliłem się. Moje było srebrne w złociste kwiatuszki. Kłapnął stanowczo krokodyl i zapadł się jak kamień w wodę. To to na pewno nie jest sroką, krzyknęła pogardliwie sroka i już jej nie było. Ta pokraka? Nie może być nasza, ćwierknęły wróble półgębkiem i odwróciły się na pięcie. Przepraszam, muszę pędzić. Już jestem spóźniony. Pożegnał się pospiesznie żółw i zniknął gdzieś w trawie. Nie moje, nie moje, nie moje! Rozległo się zewsząd i nagle cała polana zatupotała, załopotała i opustoszała. Nim kangur zdołał coś powiedzieć, został sam na sam z burym krzywonogiem, który ze zdumieniem przyglądał się temu panicznemu furkotaniu i znikaniu. Po chwili na polanie zapanowała głucha cisza i pustka. Kangur spojrzał w smutne, wyłupiaste oczka krzywodzioba i westchnął. No cóż, wygląda na to, że jesteś mój. Wskakuj więc do środka. Utykając to na jedną, to na drugą nogę, malec niezgrabnie wgramolił się do kieszeni na brzuchu kangura, a po chwili już mocno chrapał, ukołysany jego delikatnymi podskokami. Tej nocy kangur nie zmrużył oka. Bał się ranka, a rano z jego kieszeni wyłoniła się najpierw jedna trochę mniej krzywa noga, potem druga, trochę mniej krzywa noga, a na końcu trochę mniej krzywy dziób. Kangur radośnie uściskał malca, dał mu do dziobania jakieś ziarenka i owoce, a potem zajął się jego toaletą. Najpierw wyszczotkował burę piórka na grzbiecie i na skrzydłach, potem ufryzował bury łepek, a na koniec pierzasty, bury ogonek. Wyłupiaste oczka poweselały. Krzywy dziób coś nieśmiało pisnął na dzień dobry. Potem śmielej i śmielej. No i zaczęło się świergolenie, trelowanie i kląskanie. Krzywy dziób nie zamykał się od rana do wieczora, skacząc krok w krok za roześmianym kangurem. Na noc bury malec znów wgramolił się do jego przytulnej kieszeni, a o wschodzie słońca obudził go radosnym hymnem na cześć poranka. I tak już było co dzień. Kangur szczotkował, fryzował i karmił, a krzywodziób wyśpiewywał swoje arie, duety, a niekiedy i sekstety, podskakując wesoło na krzywych łapkach. Polana aż zaroiła się od nut i nutek, które kołysały się na najmniejszych źdźbłach traw i gałązkach żarnowca. Już od świtu z całego lasu zlatywały się nawet kwiaty, żeby posłuchać niezwykłego śpiewaka.
I pomyśleć, że on mógł być nasz, westchnęła któregoś ranka zasłuchana mrówka, która przechodziła tamtędy. Oczywiście najzupełniej przypadkiem. A wraz z nią smętnie westchnęli wszyscy mieszkańcy lasu, którzy też znaleźli się w pobliżu. Oczywiście najzupełniej przypadkiem, jak co dzień o wschodzie słońca.